Obiecany materiał e, z kotłowni, tak jak obiecałem, umówiłem się w końcu z panem Sebastianem. Pan Sebastian znalazł sobie chwilę, w końcu zobaczycie naszego hydraulika, który wykonał e, wszystkie przyłącza i tak dalej, całą hydraulikę i, i gazownię e, u nas w domu. E, Także powiem Wam teraz troszeczkę więcej na temat całej naszej kotłowni, e, z takiego specjalistycznego kąta i oka. E, Też wiem, że osoby są, e, które nas oglądają, też techniczne, więc opowiem Wam e, co, jak, po co, dlaczego, jakiej firmy e, i będziecie mogli sobie sami wyciągnąć jakieś wnioski. Oczywiście swoje komentarze wrzucić, swój grosik dorzucić, coś jest dobrze, coś jest źle, bo na pewno takie komentarze się znajdą. Także lecimy, panie Sebastianie. Ale zanim zaczniemy, budowa ciągnie inwestorów po kieszeniach, więc jeśli lubicie oszczędzać na zakupach w sieci, to koniecznie zainstalujcie wtyczkę Letyshop. Dzięki niej, dokonując zakupów online, odzyskacie część wydanych pieniędzy. Zasada działania jest bardzo prosta. Letyshop poleca zaprzyjaźnione sklepy, a te w zamian za reklamę płacą za każdy zakup prowizję. A Letyshop dzieli się tą prowizją z użytkownikiem w postaci cashbacku. Są to prawdziwe pieniądze, które można wypłacić na konto bankowe w dowolnym momencie. Aktualnie Letyshop zorganizowało konkurs, w którym nagrodą główną jest Mercedes G L A dwieście. Aby wziąć udział, wystarczy, że wejdziecie na stronę konkursową, do której link znajdziecie w opisie. Za pomocą Letyshop dokonacie zakupów o wartości minimum czterdzieści złotych, odpowiecie na proste pytanie, dlaczego lubicie kupować na Allegro i zgłosicie swój udział w konkursie. Konkurs trwa do dwudziestego ósmego lutego, a wyniki będą ogłoszone pierwszego kwietnia. Proste zasady, więc warto spróbować, a więcej informacji znajdziecie w linku w opisie. A teraz wróćmy do tematu filmu.
No, witam wszystkich. To, co tutaj widzimy, no to jest kotłownia wykonana przez naszą ekipę. Jeżeli chodzi o takie podstawowe elementy całej kotłowni, no to podstawowym elementem jest źródło ciepła. No w tej kotłowni mamy kocioł gazowy, kondensacyjny. Tak jak widać, jest to kocioł producenta, producentem jest marka Hoval. Hoval, szwajcarski produkt. Kocioł jednofunkcyjny.
To od razu może, panie Sebastianie, dlaczego jednofunkcyjny, a nie dwufunkcyjny?
No jednofunkcyjny ze względu na ilość ym, potrzebnej ciepłej wody użytkowej w domu jednorodzinnym. Tutaj mamy dwie łazienki, czyli mamy prysznic, no wiadomo, umywalkę. W drugiej łazience mamy prysznic i wannę. No wanna generuje spore zapotrzebowanie. Dlatego też kocioł dwufunkcyjny, owszem, też by sobie poradził, ale nieco gorzej, ponieważ produkcja W dwufunkcyjnym kotle odbywa się, produkowana ciepła woda jest na bieżąco poprzez przepływ i no wiadomo, podgrzew tej wody. A jeżeli chodzi o kocioł jednofunkcyjny, to możemy tą ilość zmagazynować w ilości takiej, w jakiej wyposażyliśmy sobie kotłownię, jeżeli chodzi o zbiornik. Tutaj mamy zbiornik stupięćdziesięciolitrowy, także zatankowanie powiedzmy tej wanny to, to, to ujdzie bez problemu, ponieważ kocioł od razu przy spadku temperatury przełączy nam się z grzania, załóżmy, jeżeli będzie akurat grzał centralne ogrzewanie, przełączy nam się na grzanie zbiornika z pełną mocą, także od razu ten ubytek ciepłej wody zostanie odpowiednio e, uzupełniony. Mm, Kotły dwufunkcyjne powiedzmy bardziej mają rację bytu gdzieś w mieszkaniach, w modernizacjach, gdzie powiedzmy po pierwsze nie mamy miejsca, no a po drugie zapotrzebowanie na tą ciepłą wodę jest nieco inne, nie? Są kotły powiedzmy dwufunkcyjne. Producenci starają się wprowadzić urządzenia dwufunkcyjne o zwiększonym wydatku ciepłej wody, ale to są dopiero powiedzmy wstępne jakieś tam modele, które czy się sprawdzą, tego nie wiem. Mamy jedną sztukę w sumie zamontowaną, ale to, to w domku letniskowym, takim całorocznym. Czy to się sprawdzi, to właśnie nie wiadomo. Ale tutaj na pewno zawsze na dom warto wziąć kocioł jednofunkcyjny.
Czas pokaże. I żeby, żeby nie było, że piec dwufunkcyjny jest zły. Nie odbierajcie tego w ten sposób.
Nie, nie. Jest urządzeniem dobrym, ponieważ mówię, to wszystko zależy od tego, kto jaką ilość ciepłej wody produkuje. Gdyby była jedna łazienka z prysznicem, załóżmy, no to można by się zastanowić, czy ktoś chce magazynować ciepłą wodę, ponieważ magazynowanie ciepłej wody, wiadomo, to jest zawsze strata, nie? Ten zbiornik może stać nieużywany, jeżeli byłby wygrzany do załóżmy czterdziestu stopni, to przez osiem, tam dziesięć godzin, kiedy nie ma nas w domu, bo jesteśmy w pracy, no to ta ciepła woda cały czas tam na nas czeka. W kotle dwufunkcyjnym tego by nie było, no przez co wiadomo strat postojowych wtedy nie generuje zasobnik, no bo, no bo go nie ma, nie? O samym kotle jeszcze. Jeżeli chodzi o kocioł, to powiedzmy, dlaczego akurat takie rozwiązanie. Tutaj otworzę, żeby zobaczyć go od środka. Powiedzmy, bardzo często montujemy te, te jednostki ze względu na po pierwsze prostotę działania, e, żywotność, no i ekonomię, którą ten kocioł jest w stanie wygenerować nam z każdym rokiem swojej pracy. E, wiadomo, że mm, Howal może nie każdemu Od razu gdzieś tam kojarzy się z kotłem gazowym, albo niektórzy mogą pierwszy raz o, o takim producencie słyszeć. Jednak no, w branży, powiedzmy, jeżeli ktoś jest, to na pewno się z tym spotkał. Produkują bardzo dużo urządzeń przemysłowych, na przykład Pruszcz Gdański, duże jednostki to tam, gdzie są wspólnoty, spółdzielnie, to w osiemdziesięciu procentach podejrzewam, że, że pracuje to właśnie na, na ich produktach. Jednostka bardzo żywotna. To co, je, to, co wyróżnia ten kocioł, to przede wszystkim wymiennik. To jest wymiennik ze stopu e, alukrzem, czyli mamy wymiennik aluminiowo-krzemowy. Większość producentów stosuje jednak nierdzewkę, ale e, aluminium, co ciekawe, e, jest dziesięciokrotnie lepszym przewodnikiem ciepła od, od stali nierdzewnej, a to później wpływa oczywiście na ilość zużywanego mm, opału, yy, przepraszam, gazu. To, co wyróżnia akurat ten kocioł, bo alukrzem jest dość wrażliwy, jeżeli chodzi o jakość wody, ale tu
A ba- jeszcze przerwę, panie Sebastianie, musi pan powiedzieć, że to nie jest reklama, <laughs> żeby nie było.
nie, to, to nie jest reklama, tu chodzi o to, żeby mm, powiedzmy są zwolennicy rozwiązań ze stali nierdzewnej, żeby kocioł miał wymiennik ze stali nierdzewnej, ale są też wymienniki aluminiowo-krzemowe, które powiedzmy gdzieś tam e, są traktowane jako te gorsze z tego względu, że e, mogą zostać wypłukiwane przez wodę. Tutaj rozwiązanie, które zostało zastosowane, to jest wężownica miedziana, którą widać z tyłu i ta część wodna odseparowana jest właśnie miedzią. Jest to rura miedziana F I dwadzieścia dwa, co skutkuje tym, że za dziesięć lat wymiennik nie będzie zakamieniony. Nie? Także no, jeżeli chodzi o kocioł, to, to, to by było na tyle.
A o mocy powiedzieliśmy?
Moc to są dwadzieścia cztery kilowatogodziny. Oczywiście ta to jest moc nominalna, kocioł pracuje w modulacji. No teraz jeszcze nie do końca pełnej, ponieważ czekamy jeszcze na, na uzupełnienie automatyki. Będziemy to wszystko trochę optymalizowali. Dojdzie, dojdą nam jeszcze termostaty pokojowe, jak również mm, czujnik zewnętrzny, który będzie nam operował krzywą grzewczą w kotle i wtedy ten zakres regulacji będzie troszkę większy, nie? E, idąc dalej z takich e, tematów podzespołów, no to jest wymiennik. Wymiennik jest ze stali nierdzewnej.
E, pojemność, tak jak wspominałem, sto pięćdziesiąt litrów. Stanęła tutaj nierdzewka z tego względu, że emalia no, podrożała dość mocno i, i powiedzmy te zbiorniki nierdzewne trochę miały kilka miesięcy, że ta cena aż tak nie, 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 nie przerażała, tylko teraz nastąpiła taka no w sumie karuzela cenowa, że nierdzewka znowu yy, poszła dość mocno w górę, ponieważ podwyżka nastąpiła około czterdzieści pięć procent, więc podejrzewam, że gdybyśmy dzisiaj realizowali tą inwestycję, to mógłby być problem, jeżeli chodzi o, o cenę, ponieważ wtedy już nie szłoby, powiedzmy, tutaj w żaden sposób uargumentować, czy, czy z korzyści idące, powiedzmy, tutaj zastosowania tej nierdzewki. Tutaj mamy jedynie y, dobre mamy to, że osiem lat gwarancji, brak, brak anody magnezowej, nie trzeba pamiętać, żeby co osiemnaście miesięcy to wymieniać. Grzałka elektryczna do wspomagania, gdyby, nie wiem, załóżmy awaria kotła gazowego była, czy po prostu chcemy przez lato grzać prądem, to, to możemy korzystać z grzałki. Kolejnym takim elementem znaczącym w instalacji jest sprzęgło hydrauliczne. Sprzęgło zostało zamontowane, ponieważ aby odseparować dwa i zrównoważyć instalację pod kątem hydraulicznym, bo mamy dwie pompy, mamy pompę kotłową i pompę ładującą, pompę ładującą rozdzielacz ogrzewania podłogowego. Dalej jest właśnie pompa, o której wspominałem. Jest to pompa autoadaptacyjna, czyli będzie ona pracowała w modulacji, kiedy termostaty będą nam się w poszczególnych pomieszczeniach zamykać, to ta pompa będzie wyczuwała zmiany ciśnienia, dzięki czemu będzie przechodziła na niższe tryby pracy, co później wpłynie na, na niższe, mniejsze zużycie prądu. Tutaj z takich drobniejszych rzeczy, idąc po kolei, to mamy separator zanieczyszczeń z magnetyzerem w środku. On sprząta nam instalację cały czas, czyli raz do roku, kiedy będzie robiony serwis kotła, będzie czyszczony właśnie ten separator. Tutaj kolejna ta siwa puszka to jest zawór przełączający pomiędzy ładowaniem zasobnika a grzaniem, ładowaniem rozdzielacza. Niektóre, w niektórych kotłach ten zawór zamontowany jest w środku. Niestety tutaj, znaczy niestety i stety, bo są wady i zalety tego rozwiązania. Ten zawór jest wyniesiony. No dla nas, jako dla instalatorów, jest to W tych ciasnych kotłowniach kolejny element, który musimy gdzieś zmieścić. Tutaj akurat ze względu na dość wysoki zbiornik mieliśmy dość mało miejsca. No ale udało się to zrobić, no myślę, zmieścił się wręcz idealnie. Czasami te, w momencie, kiedy mamy wbudowany ten zawór w kocioł, a załóżmy odmówi posłuszeństwa, to powiedzmy dostęp serwisowy byłby trudniejszy. Tutaj mamy to na wierzchu, więc będzie trochę łatwiej przy, przy pracach serwisowych. Dalej, dalej mamy mm, pompa. Jest to pompa cyrkulacyjna. Póki co y, z racji tego, że ciepła woda jeszcze nie jest tutaj podgrzewana, to pompka cyrkulacyjna nie jest jeszcze podłączona. Posiada ona wewnętrzny taki moduł sterujący jej pracą, ponieważ cyrkulacja na ogół traktowana, owszem, jest to rozwiązanie powiedzmy wygodne, ponieważ mamy, y, mamy tą ciepłą wodę dostępną pod kranem od razu. Jednak taką sporą wadą cyrkulacji jest to, że cyrkulacja mocno wpływa nam na stopień wychładzania się zasobnika. Dlatego nie można wpiąć tak bezpośrednio e, pompy cyrkulacyjnej w gniazdo, żeby pracowała ona dwadzieścia cztery na dobę, ponieważ jest to, mm, wpływa to bardzo mocno na, na powiedzmy tutaj zużycie gazu, bo kocioł wtedy musi niepotrzebnie nam się uruch-, uruchamiać na podgrzew tej ciepłej wody.
Jakie rozwiązanie wtedy?
Rozwiązanie no, najczę- najczęstszym, e, najczęściej stosowanym jest taki prosty zegar sterujący, ponieważ musimy to dostosować do powiedzmy swojego trybu życia, że tak powiem, ponieważ jeszcze, jeżeli dom załóżmy rano tak nikogo w nim nie ma, a życie zaczyna się w godzinach popołudniowych, no to bez sensu, żeby ta cyrkulacja nam przez tam tych od godziny tam załóżmy ósmej do osiemnastej, żeby ta pompa cyrkulacyjna pracowała.
Bo będą pytania.
Dlatego warto to sobie ustawić w takich, yy, zaprogramować taki zegar, dostosować do swojego yy, tutaj harmonogramu. Yy, ta pompa od razu ma taki wbudowany yy, term-, termostat.
Możemy markę powiedzieć, bo nie powiedzieliśmy.
Tak, to jest yy, polski producent Womix, mm, który właśnie od razu wprowadził e, taki wewnętrzny termostat, który nam reguluje pracę pompy, czyli ona nie będzie chodziła non-stop. E, to też trzeba dostroić do, do, mówię, do własnych preferencji, ale ważne jest to, że mamy już powiedzmy podstawowe sterowanie, które jeżeli stwierdzimy, że jest ok, no to nie będzie konieczne wtedy zastosowanie tego zegara. Chociaż wiadomo, im mniej ta pompa pracuje, tym więcej korzyści, ponieważ mówię, będziemy mniej, mniej mieszać w tym zbiorniku, przez co Kiedy ciepła woda będzie nam w zbiorniku stała, tych strat postojowych będzie znacznie mniej.
Jeszcze przerwę, jeżeli chodzi o producenta sprzęgła, pompy i zbiornika, to jest istotne, czy to...
Tak. Znaczy się, myślę, że to jest istotne, no bo tutaj yy, powiedzmy mamy tak, jeżeli chodzi o, yy, o sprzęgło hydrauliczne, to jest bardzo znany producent, jeżeli chodzi o, o tego typu rzeczy, to jest marka Friso. Yy, idąc dalej, pompa, no pompa tutaj yy, to jest Grundfos serii Alpha, yy, właśnie ta autoadaptacyjna. Także yy, Womix, tak, no zawór przełączający to mamy Honeywella, separator Flamco. I z wyróżników jeszcze też z racji, tak jak już gdzieś o tym było wspominane, mamy neutralizator kondensatu. Z tego względu, że mamy szambo biologiczne, to nie może ten kondensat nie mógł iść bezpośrednio w kanalizację, żeby nie zaburzyć tam tej całej gospodarki. Ilość kondensatu podczas pracy zimą kotła no, jest dość znacząca. Mamy około na dobę, można przyjąć z dwadzieścia litrów kondensatu, także w ciągu, w ciągu całego okresu zimowego nazbiera nam się sporo. Neutralizator nam, no jego funkcją jedyną jest to, że zneutralizuje nam, powiedzmy tutaj, kondensat, zobojętni nam tą substancję. Obsługa jest bardzo prosta, ponieważ później jedynie co trzeba granulat uzupełnić po wypłukaniu i to tak naprawdę byłoby tyle.
I jeszcze zasobnik Vosti, żeby było, żebyście, żebyście mieli i żebym nie musiał odpisywać na dwadzieścia komentarzy.
Tak, to też jest polski producent, no mówię, ta karuzela cenowa, jaka jest teraz wokół wszystkich materiałów instalacyjnych. Najpierw dotknęło to zbiorniki emaliowane, które podrożały no około, w zależności od pojemności, ale około tam przeliczając to tysiąc złotych można sobie lekko przyjąć. Zbliżyły się one do nierdzewki, przez co nierdzewka stała się bardziej atrakcyjna. No ale mówię, teraz wszystko wróciło do normy i, i nierdzewka jest już dość drogim rozwiązaniem, ale jak najbardziej e, polecanym, ponieważ na przykład wężownica w tym zbiorniku jest również nierdzewna. Powiedzmy przelicza się, że stal czarna, a stal nierdzewna to jest około trzydzieści procent wyższa sprawność. Powiedzmy ta sama powierzchnia wężownicy, to zyskujemy trzydzieści procent lepszej sprawności w stosunku do stali czarnej. Także tu znowu ta prędkość nagrzewu ciepłej wody będzie krótsza w nierdzewce, nie? Także wszystko wpływa na, na tą ekonomię. No a przy dzisiejszych cenach gazu to myślę, że takie inwestycje są jak najbardziej uargumentowane, nie?
Czy do kotłowni chciałby pan coś dodać?
Do kotłowni?
Technicznego punktu widzenia?
Do kotłowni nie. No poza tym, że mówię, jeszcze trochę elektroniki dodamy, no to, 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 to byłoby w sumie na tyle.
Dobrze, macie z takiego technicznego punktu widzenia w takim razie, jak to, jak to wygląda. Zaraz jeszcze przejdziemy sobie do innych rzeczy w garażu, ale to po prostu pozwólcie, że będzie w innym odcinku, bo troszeczkę sobie tutaj pan Sebastian pogadał i byłoby to po prostu za długie. Rozmawialiśmy poza kadrem, ja jestem zadowolony, pan Sebastian jest zadowolony, linki macie wszystkie w opisie, w sensie kontakt do naszego hydraulika, bo w sumie on już był wcześniej, ale wrzucimy jeszcze raz. Ale jeszcze mam bonusowe pytanie, panie Sebastianie. Ostatnio jest właśnie z tym gazem bardzo gorąco. Ja gdzieś tam miałem jeden czy dwa materiały odnośnie zużycia, swoje zdanie powiedziałem. Co pan... O, czuję się jak dziennikarz teraz normalnie. <laughs> Co, co pan wyradził osobom, które budują albo są na, znaczy na etapie projektowania wyboru właśnie źródła, źródła ciepła? Montujecie i, żeby nie było, montujecie i gaz, i pompy i tak dalej, więc to tutaj nie jest, myślę, że będzie subiektywna opinia, obiektywna, przepraszam.
<laughs> E, tak, no jeżeli chodzi o mm, powiedzmy wybór e, źródła ciepła, no jest to teraz temat bardzo hmm, na czasie. E, dodatkowo no, ten rok nas trochę zaskoczył, ponieważ gazownia, no wiadomo, zamroziła i niektórzy, nawet jeżeli wybrali e, powiedzmy gaz jako to źródło ogrzewania, mm, to teraz mają problem i rozważają. No jedyną powiedzmy bezobsługową, e, bezobsługową kotłownią pozostaje pompa ciepła. No pompy ciepła, no gdzieś tam się mówi w naszym środowisku, że to będzie ten rok, jeżeli chodzi o pompy ciepła ze względu na zablokowanie gazu. No jeżeli ma ktoś ten gaz, to, to i tak decyduje się na to, żeby korzystać jednak z tego przyłącza i z gazu, ponieważ różnorodność cenowa, jaka występuje, jeżeli chodzi o pompy ciepła, jest dość duża. Oczywiście są zwolennicy e, tych nowoczesnych rozwiązań, jednak i tak co do gazu, jeżeli ktoś ma w działce, czy ma skrzynkę już postawioną, to, to, to decydować się, najczęściej właśnie inwestorzy decydują się na, na kotłownie gazowe z racji tego, że wiadomo, podwyżki objęły wszystkich. No nas jako takich tam małych konsumentów yy, podwyżki nie były jakieś yy, wysokie, no ale jednak w skali roku wychodzi, tylko że dotknęło to powiedzmy i paliw stałych, ponieważ ekogroszek to jest wysoka cena, pelet tak samo, prąd, cena prądu będzie tak samo się zmieniać jak cena gazu, dlatego gaz mimo wszystko myślę, że jest nie do ruszenia póki co.
No okej. Ale zaskoczyłem pytaniem. Pan Sebastian trochę nie wiedział, jak wybrnąć z tego pytania, ale myślę, że się, myślę, że się udało, czyli mamy takie samo zdanie. Jak, jeśli chcecie grzać, to musicie płacić, musimy płacić. I na tym w takim razie ten odcinek zakończmy. Zapraszam oczywiście na kolejne części, jeżeli chodzi o podłogówkę, jeszcze tam przyłącze wody, neutralizator, nie neutralizator, tylko zmiękczacz i wszystkie koszty. Do usłyszenia.